Hej, cześć, siemano, z tej strony Arhenox i dzisiaj nagrałem sobie taki dla was po prostu film informacyjny, że dwudziestego czwartego marca w czwartek będzie live urodzinowy, po prostu będzie live urodzinowy z okazji tam moich siedemnastych urodzin. To naprawdę czwartek dwudziestego czwartego zero trzeciego dwa tysiące dwudziestego drugiego odbędzie się live urodzinowy, to wbijajcie, sobie pogadamy, tam są po prostu takie luźne pogadanki, będę pykał sobie w wota i ten, no naprawdę wbijajcie na streama w czwartek, tak szesnasta, siedemnasta, bo wtedy mam, tak jestem w domu, to pamiętajcie, dwudziesty czwarty zero trzeci live stream urodzinowy na kanale, tak, live stream urodzinowy na kanale, to widzimy się już we czwartek.